Także ja cieszę się, że będę mogła Państwu na ten temat troszkę powiedzieć. Ja się przyznam, że osteoporozą interesuję się od dawna. Może dlatego, że mam dobrą pamięć rodzinną. Otóż moja babcia o pięknym imieniu Leokadia zmarła dokładnie sześć miesięcy po złamaniu szyjki kości udowej. W tej chwili babcia synowej mojej zmarła sześć miesięcy po złamaniu szyjki kości udowej również. Przeraziło mnie to, czy to znaczy, że w przypadku osteoporozy, bo mówimy o osteoporozie, nic się nie zmieniło. Proszę Państwa, zmieniło się dużo. Ja myślę, że postaram się Państwu na ten temat troszkę powiedzieć. Czyli kaskada złamań, czy mamy szansę w walce z osteoporozą. Jedno powiem, to jest choroba również mężczyzn i musimy o tym pamiętać. Dostrzegłam tego mężczyznę i dlatego od razu powiedziałam.
A proszę, y, pani doktor, mój ojciec, mając dziewięćdziesiąt lat, złamał właśnie nogę w biodrze.
Szyjkę kości, tak jest. Mhm.
I wyszedł z tego.
I bardzo dobrze.
Bo to dobro podwójne pokolenie.
siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent wychodzi z tego, ale trzydzieści procent mężczyzn ginie.
Tak.
dwadzieścia procent kobiet ginie. Ja nie mówię, że umiera sto procent, ale podobnie jest w przypadku zawału. Przecież zawał nie oznacza jednoznacznie stuprocentowego zgonu. Także tutaj jest to poważna choroba. Chciałabym Państwu zacytować taki fragment. Widząc kogoś, kogo kochasz, kto umiera powoli w agonii, nie wiedząc nic na temat choroby, która ją zabiła, można mieć złamane serce. To była moja mama siedemnaście lat temu, a choroba nazywała się osteoporoza. To jest wypowiedź e, księżnej żony Karola. E, tu jest razem z matką, a tu jako osoba bardzo zaangażowana w działania przeciwko e, konsekwencjom osteoporozy z panem profesorem Cooperem przy właściwym eksponacie, czyli przy kościotrupku. Proszę Państwa, tu działa w fundacji, ale chcę Państwu pokazać jeszcze jedno. To jest złamanie, niskoenergetyczne złamanie właśnie księżnej. Zaczęła działać, a potem doszło do tego złamania. Myślę, że będzie działać w tej chwili bardziej intensywnie. Mam takie hasło, które jest moim ulubionym hasłem. Dlaczego tolerujemy złodzieja? Proszę Państwa, złodzieja, który może zabić. Dlatego, że osteoporoza jest chorobą właśnie niedostrzeganą. Mamy taką sobie piękną kość, potem ta kość robi się taka, cienkie beleczki. I teraz jeżeli na te cienkie beleczki my się przewrócimy, potkniemy, to może dojść do złamania. E, oczywiście e, bardzo wiele elementów wpływa na jakość kości. Kość jest niezwykle ważna. E, my zaczynamy tracić kość dopiero w okresie menopauzy. E, u mężczyzn jest to troszkę później, w okresie andropauzy, do której nie chcą się przyznać, ale mężczyźni też mają szansę. E, my mówimy o osteoporozie, która jest Chorobą nie tylko małej gęstości mineralnej kości, ale mówimy o chorobie, która wiąże się z ryzykiem złamania kości. To jest związane również z jakością tkanki kostnej. I tak jak wspomniałam, złamania niskoenergetyczne, czyli potykam się i łamię nadgarstek. Proszę popatrzeć, ile jest takich złamań w poradniach ortopedycznych i proszę popatrzeć, ile osób zareaguje na to, że to było złamanie niskoenergetyczne, czyli skieruje pacjenta do leczenia, diagnozowania i leczenia osteoporozy. jeden na sto. Bardzo, bardzo prawdopodobnie. A więc złamania niskoenergetyczne, czyli na przykład w czasie upadku z wysokości ciała, ale chciałam Państwu powiedzieć, w czasie wstawania z łóżka albo na przykład kichnięcia w zaawansowanej osteoporozie. Czyli może dojść do takich zmian w obrębie kości, że to tak właśnie wygląda. I ta statystyka, o której mówiłam, czyli te straszne dwadzieścia procent kobiet, trzydzieści procent mężczyzn, to są autentyczne statystyki smutne, że tak niewiele się zmienia. Z powodu złamań osteoporotycznych kobiety po czterdziestym piątym roku życia spędzają w szpitalu więcej dni niż z powodu jakiejkolwiek innej choroby, włączając w to cukrzycę czy raka piersi. O męskiej wspominam raz jeszcze. Chcę Państwu pokazać tę kaskadę złamań. Ona naprawdę przemawia i proszę na to zwrócić uwagę. Łamiemy nadgarstek, ślisko jest. Dwa razy zwiększa nam się ryzyko złamania kręgu. Łamie się krąg. Pięć razy zwiększamy ryzyko złamania biodra. Dochodzi do złamania szyjki kości udowej, czyli złamania biodra. Dwa razy wzrasta ryzyko śmierci. To jest kaskada i my mamy szansę zadziałać i o tym będziemy mówić, żebyśmy mieli szansę przeciwdziałać tej kaskadzie. Także ten slajd myślę, że jest fajny, tym bardziej, że on jest autentyczny. To, co chciałabym jeszcze pokazać, jeśli nie zgon, jeśli udało nam się przeżyć, to co? To, to są trudności z codziennymi czynnościami, procent pacjentów, prawie osiemdziesiąt procent, niemożność samodzielnego chodzenia, ponad czterdzieści procent, przeniesienie do domu opieki. No bo co zrobić z babcią, która się złamała i która nie została, nie daj Boże, zoperowana, to co się niestety wciąż zdarza, a co zdarzać się nie powinno. Także to tak się niestety kończy. I jeszcze jeden taki kolorowy slajd. Ryzyko złamania biodra u kobiet jest wyższe niż ryzyko raka piersi, macicy i jajników razem wzięte. To są koszmarne statystyki, a o tym się nie mówi. U mężczyzn wyższe niż ryzyko raka prostaty. A więc jest to choroba częsta i warto o tym pamiętać. Tak wygląda w mikroskopie elektronowym beleczka, bardzo kolorowa, beleczka kostna. Widać to nadłamanie, ale proszę Państwa, jeśli złamanie niskoenergetyczne jest, to my wiemy, że w dziewięćdziesięciu pięciu To złamanie niskoenergetyczne jest związane z osteoporozą, ale jest pewien procent złamań, które mogą być złam-, złamaniami w przebiegu, no, na przykład nowotworu. Czyli też potykam się, łamię sobie krąg, ale niekoniecznie jest to związane z osteoporozą, tylko z przerzutami do kości, czyli wykluczyć inne przyczyny, czyli nie traktować tego tak, jak kiedyś się robiło. Podjeżdża osteobus, robimy densytometrię, jest określona cyfra, leczymy. To nie tak. To jest choroba, która wymaga diagnostyki i wymaga leczenia. Czyli przypominam, dwadzieścia pięć procent przerzutów do kości daje objawy złamania, najczęściej kręgosłup, miednica, żebra, rzadziej kości długiej. Miałam przyjemność wygłaszania wykładu na temat błędów w y, diagnozowaniu osteoporozy na piątym Środkowoeuropejskim Kongresie, który zakończył się przed chwilą, y, czyli w sobotę w Krakowie i między innymi o tym mówiłam. Także musimy pamiętać, żeby odpowiednio pacjenta diagnozować. dziewięćdziesiąt pięć procent tak, to osteoporoza, ale pamiętajmy, żeby nie przegapić przerzutu nowotworowego, szczególnie w obrębie kręgów. Osteoporoza nie boli, nie boli tak długo, aż nie dojdzie do złamania, stąd też ten cichy złodziej kości. Dlatego tak mówimy, bo nic nie czujemy, nie wiemy tego, ale powinniśmy, znając statystyki, wiedzieć. Badanie diagnostyczne w osteoporozie to, proszę Państwa, są dwa badania, które powinniśmy robić. Po pierwsze, badanie densytometryczne określające gęstość mineralną kości, ale i badanie y, radiologiczne, dlatego że możemy stwierdzić złamanie. Pamiętajmy, że jedno złamanie jest elementem kaskady do następnych. Także to jest niezwykle ważne, aczkolwiek nie można rozpoznawać osteoporozy na podstawie badania densytom-, y, radiologicznego, jeżeli nie było złamania. Czyli jak jest złamanie, to możemy rozpoznać, tak, to jest osteoporoza ze złamaniem. Jeżeli nie, to robimy badanie densytometryczne. To są zdjęcia już takie radiologiczne. Proszę popatrzeć, co zostało z tych kręgów. To są plasterki. One zostały zgniecione w czasie kichnięcia. To są koszmarne bóle. Czyli osteoporoza to nie tylko choroba śmiertelna, ale w zaawansowanej postaci jest to choroba, która daje ogromne, ogromne bóle. Densytometria, bardzo duże urządzenie, mechanizm jest działania taki, że jest pewien, pewna lampa, która wydziela niewielką ilość promieni, to przechodzi przez kość i tu jest detektor, który ocenia, czyli jak jest słaba kość, to nisko pochłanianie, bo było jakby za mało tej kości. Badanie jest bardzo bezpieczne. Generalnie procent promieniowanie, które jest w tym momencie wydzielane, to jest równe takiemu, jak pochłaniamy w czasie lotu samolotem gdzieś wysoko, w czasie lotu transatlantyckiego. Więc trudno powiedzieć, żeby każdy samolot miał plakietkę ze znakiem Ostrzeżenia o promieniowaniu. Czyli badanie jest bezpieczne, badanie powinno się wykonywać. E, ważne jest, żeby zrobić w odpowiednich lokalizacjach, czyli nie żadne takie busiki, które jeździły i robiły przedramię-, densytometrię przedramienia, pięty małego palca. Absolutnie nie. Powinniśmy robić densytometrię kręgosłupa i biodra, oceniać gęstość mineralną kości i postawić wstępnie rozpoznanie. Kiedy rozpoczynamy terapię osteoporozy, oczywiście dużo lepiej jest zapobiegać, zapobiegać utracie masy kości, dbać o właściwą jakość kości, zapobiegać upadkom. To zapobieganie upadkom jest ważne, bo mogę mieć słabą kość, jak się nie przewrócę, to nie złamię. Także warto o tym pamiętać, to jest również element profilaktyki. Ale zapobiegać utracie kości, za-, najlepiej zapobiegać od urodzenia, a nawet przed urodzeniem dziecka. Proszę Państwa, pracuję z dziewczyną w, która w biurze, ja prowadzę tą instytucję edukującą. Dziewczyna zaszła w ciąży, wraca do mnie i z pretensjami. Pani doktor do mnie mówiła, że mam dać witaminę D, a ginekolog mnie odstawił. Proszę Państwa, to jest coś niesamowitego, jak wiele błędów w tej materii jest popełnianych. Nie możemy sobie na to pozwolić. Wracając do witaminy D, o której mówiła tu koleżanka pani docent Targońska, to jest witamina, której nie wolno nam nie podawać. Są ogromne niedobory i musimy o tym pamiętać. Jest w tej chwili opublikowane są zalecenia dotyczące ym, suplementacji witaminy D i muszę powiedzieć, że nie można zapobiegać osteoporozie i nie można leczyć osteoporozy bez podawania witaminy D. Zapobieganie upadkom i eliminacja czynników ryzyka. To jest ludzik, który udało mi się, którego mi się udało narysować jako jeden z pierwszych moich elementów twórczości. Proszę Państwa, ten dywanik. Kazałam mamie powyrzucać wszystkie dywaniki, szczególnie te, które nie były przytwierdzone do podłogi, dlatego że to jest powód, tak, że przewracania się. Wszelkie przewody, które tam się plączą gdzieś po podłodze, słabo oświetlone mieszkanie, bo wiadomo, że oszczędność światła i w tym momencie zaczynamy się potykać. Większość złamań nie jest wcale na ulicy, tylko w domu. Także warto zdecydowanie o tym pamiętać. No i teraz co w domu? No właśnie, tryb życia, czyli niekoniecznie ten pan leżący, nie wiem dlaczego ja mówię pan, zważywszy na to, że kość jest rodzaju żeńskiego, leżący tutaj na, przed telewizorem, to na pewno nie jest profilaktyka osteoporozy. To byłaby fajna profilaktyka osteoporozy, gdybyśmy uwierzyli w to. Zresztą może nie z jednym kijkiem, w tej chwili mówi się, że Nordic Walking jest najlepszy, bo angażuje największą grupę mięśni i w związku z tym jest super. Także warto o, o tym pamiętać. Też kość Proszę zwrócić uwagę, jaka ona jest biedniutka. Wapno i witamina D trzy musi ją podtrzymywać, czyli dzięki temu mamy szansę. Mamy szansę, czyli to wapno i witamina D trzy zarówno w profilaktyce, jak i w leczeniu. Mało tego, my nie możemy w tej chwili leczyć osteoporozy bez uzupełnienia wapnia i witaminy D trzy, czyli to są pewne standardy, które powinny każdemu lekarzowi wejść w krew w momencie, w którym uważa się za lekarza znającego się na osteoporozie. Kto z Państwa badał poziom witaminy D trzy? Pewnie nie. Ja powiem szczerze, mam u siebie w przychodni, zbadałam. dwa tysiące jednostek dziennie biorę codziennie witaminy D trzy. Także to warto o tym pamiętać. Wszyscy mamy niedobory. Ta witamina D trzy jest w tej chwili bardzo, bardzo modna yy, i warto zdecydowanie o niej pamiętać. Czyli rozumiem, że jak nie badali Państwo, to i nie przyjmujecie Państwo witaminy D trzy, a szkoda. <laughs> A szkoda. Celem leczenia osteoporozy jest zapobieganie pierwszemu i następnemu złamaniu, bo się tego boimy. Na pewno zmniejszenie liczby powikłań klinicznych i śmiertelności, bo skoro konsekwencje są takie, to powinniśmy o tym pamiętać. Mieliśmy kiedyś bardzo, bardzo szczęśliwe czasy, bo była densytometria, wchodził człowiek do gabinetu, miał robione densytometrię, miał określone T-score minus dwa i pół, czyli wiedzieliśmy, że leczyć. To w tej chwili nie, nie do końca takie jest proste. Tak, ale proszę Państwa, okazało się, że częstość złamań nawet u pacjentów, którzy mają nie w pełni, nie spełniają kryteriów osteoporozy densytometrycznych, jest duża. W związku z tym od dwa tysiące dziesiątego roku pan profesor Kanis wprowadził obliczanie ryzyka. Dziesięcioletnie ryzyko złamania. Tu jest troszkę zasłonięte, ale proszę Państwa, zaczynamy leczenie, jeśli ryzyko złamania szyjki kości udowej jest powyżej trzy procent. Czyli jeśli byśmy mieli cztery procent szans na wygranie sześciu milionów, gralibyśmy w totolotka albo może dwadzieścia milionów, nie wiem. Ale jeśli mamy to ryzyko powyżej trzech procent złamania szyjki kości udowej, to zdecydowanie powinniśmy zadbać, tym bardziej, że to naprawdę bardzo niewiele kosztuje, czyli musimy o tym pamiętać. To jest taki kalkulator. On wygląda skomplikowanie, ale to robi się błyskawicznie, jeśli pacjent w poradni wypełni ankietę ryzyka złamań. Proszę zwrócić uwagę, pięćdziesiąt pięć lat kobieta, e, ma, waży pięćdziesiąt sześć kilo, wzrostu ma metr pięćdziesiąt osiem, nie miała żadnych złamań wcześniejszych, jej rodzice nie mieli złamania biodra, ale pali. Być może przyjmuje sterydy z powodu różnych alergii, chorób reumatoidalnych, z powodu chorób neurologicznych, najróżniejszych, czy pulmonologicznych. I jeśli choruje do tego na reumatoidalne zapalenie stawów, to ryzyko złamania ma bardzo duże. Można sobie to sprawdzić. Ten kalkulator FRAX jest w internecie, bardzo łatwo do znalezienia. Mało tego, można go, te dane otrzymać bez badania densytometrycznego. Czyli jest kalkulator FRAX z badaniem densytometrycznym i bez. I jeśli rzeczywiście komuś wyjdzie podwyższone ryzyko złamań, warto się nad tym zastanowić. Kryteria rozpoczęcia terapii w różnych krajach są różne. Ten próg rozpoczęcia terapii też bywa różny. Ważne jest to, że te kraje, które boją się może prawników, może boją się własny, o zdrowie własnych pacjentów, mają szersze kryteria włączenia do terapii, czyli myślę, że warto o tym pamiętać. Też o tym mówiłam w czasie swojego wykładu w Krakowie. Niejednemu psu na imię chyba Burek, tak było w tej przypowieści. Natomiast y, niejednemu psu i niejednej chorobie na imię osteoporoza. My mamy osteoporozę, osteoporozę pierwotną albo osteoporozę wtórną w przebiegu różnych innych schorzeń, co oznacza, że powinniśmy tę osteoporozę wyłowić, zdiagnozować, leczyć chorobę podstawową, która tę osteoporozę powoduje. I ważne jest, że nieco inne leki są zarejestrowane w osteoporozie wtórnej, osteoporozie posteroidowej. To jest najczęstsza z postaci, koszmarna postać osteoporozy. Pacjentka, którą, która miała największą ilość złamań, leczona niewielką zresztą dawką sterydów, to było dwanaście złamań. Wyobraźcie sobie Państwo życie po dwunastu złamaniach. Czyli y, warto pamiętać, że różne leki, różne wskazania rejestracyjne y, i powinniśmy znać te wszystkie leki, aczkolwiek dostępność do nich nie zawsze jest dobra. Jeśli y, za mało kości bierze się stąd, że jest przewaga procesów resorpcji, czyli niszczenia kości, nad kościotworzeniem, to oznacza, że hamując resorpcję będziemy powstrzymywać tę osteoporozę. Chcielibyśmy mieć dużo leków, które stymulują kościotworzenie, czyli odbudowują kość. No i bywają też leki o złożonym mechanizmie. Proszę Państwa, e, większość leków działa antyresorpcyjnie. W Polsce jest jeden lek, który działa e, w, na kościotworzenie. Mówię jest, ale tak naprawdę go nie ma, dlatego że to jest parathormon, który kosztuje około dwa tysiące złotych miesięcznie i właściwie nie ma w Polsce pacjenta, który byłby tym leczony. Leki o złożonym mechanizmie też oczywiście nie są refundowane i jeżeli Państwo popatrzycie tutaj, to niektóre nazwy są troszeczkę słabiej wytłuszczone, nie dlatego, że Państwo nie mogli przeczytać, tylko chciałam Państwu pokazać, że właściwie refundowany jest alendronian i rizedronian, to są leki przyjmowane jeden raz w tygodniu. Natomiast pozostałe leki nie są refundowane. Tu jest lek, który jest lekiem nowym, podawany podskórnie raz na pół roku, czyli raz na sześć miesięcy. Bardzo wygodna forma podania. On jest, ma pewne granice refundacji, czyli określono bardzo ściśle, u których pacjentów może być refundowany, na przykład po sześćdziesiątym piątym roku życia, a jak ma pacjentka pięćdziesiąt pięć i przebyte złamanie, to nie. Więc jest z tym bardzo duży problem, czyli nasze realia są zupełnie inne niż ta liczba, którą tu wymieniamy. Czyli i co z tą osteoporozą, proszę Państwa? Profilaktyka od początku, od urodzenia, a nawet przed, rozpoznanie choroby ważne, łącznie z różnicowaniem, rozpoczęcie farmakoterapii, utrzymanie terapii trzy do pięciu lat lub dłużej u pacjentów, którzy przebyli złamanie i wreszcie niefarmakologiczne metody terapii całe życie. I wtedy tylko mamy szansę wygrać. A jeszcze jeden przypadek. trzydzieści sześć lat, aktorka znana, piękna, młoda, szczupła, wysportowana. I w tym momencie doznaje złamania kości podudzi. Trafia do lekarza, ma robioną badanie, ma robione badanie densytometryczne, ma oceniane zresztą poziom witaminy D trzy i pan doktor jej powiedział, że w życiu nie widział tak niskiego poziomu, jak ona miała. Ona na szczęście to pokazuje w internecie i dzięki temu możemy mówić, słuchajcie państwo, nigdy, nigdy, proszę państwa, nie jesteś zbyt młody, żeby o tej osteoporozie pomyśleć. Zawsze trzeba myśleć, jeżeli coś się z pacjentem dzieje. Czyli w podsumowaniu, choroba, która istnieje, choroba cywilizacyjna, choroba śmiertelna, należy zapobiegać, diagnozować, należy leczyć. dwieście tysięcy Polaków leczy się z powodu osteoporozy, choruje trzy miliony osób. Czyli statystyka, tak jak Państwo widzi, widzą, jest kiepska, bez Państwa uaktualnianej wiedzy nie mamy szans. Jeszcze raz zapraszam na to spotkanie, sesję dla dziennikarzy i możliwość wejścia na nasze sesje lekarskie w czasie czwartej ogólnopolskiej konferencji. To są walentynki, trzynastego czternastego luty, Warszawa, Hotel Marriott. Pan profesor Wiland jest przewodniczącym Rady Naukowej. No, byłoby mi miło, gdyby Państwo tymi tematami się zainteresowali raz jeszcze. Dziękuję bardzo.
Czy istnieje różnica między osteoporozą męską a kobiecą?
No, oczywiście, że istnieje. <laughs> Kto inny choruje. Nie, nie, ale teraz poważnie. Nie wiem, co pan ma na myśli, jeśli chodzi o leczenie czy diagnozowanie.
Króciutko.
Progi rozpoznawania są takie same. E, aczkolwiek na przykład badanie densytometryczne po pięćdziesiątym, pięćdziesiątym piątym roku życia u kobiety, a po sześćdziesiątym piątym roku powinno być zalecone u mężczyzny.
Co do leków stosowanych, mówi się bardzo stanowczo o tak zwanych wskazaniach rejestracyjnych leku, czyli jeżeli lek był badany u mężczyzn, to u mężczyzn stosowany być może, jeśli nie był, to nie. Czyli na przykład lek, który jest stosowany raz na pół roku, nie ma jeszcze rejestracji w osteoporozie męskiej, być może będą, będzie miał. Czyli indywidualne podejście do pacjenta również w przypadku osteoporozy nas obowiązuje.